Cześć, z tej strony Guzik, a to jest Guzikologia. Dzięki uprzejmości Alice Games dostaliśmy paczkę, a w niej starter do Achtung Chtulhu. W tej grze wcielicie się w żołnierzy, którzy walczą na frontach II wojny światowej. Jednak nie będzie to typowa wojna, bo jest tam Lovecraftowy twist. Magia, okultystyczne rytuały i mnóstwo diabelstw do pokonania. Zapraszam do oglądania. Kurde, ale zrymowałem. Nieźle. <laughs> Zaczniemy od zewnętrznej części tego zestawu. Starter zawarty jest w twardym, kartonowym i kolorowym pudełku. Na odwrocie znajdziemy krótki opis tego, co zawiera zestaw. Gotową przygodę, skrót zasad z podręcznika głównego, czyli takie praktyczne ściągawki dla graczy, 6 gotowych postaci, 6 map, zestaw specjalnych kości oraz plaskaczy, jak również kod do pobrania wersji cyfrowej całego zestawu. Samo pudełko zdaje się być na tyle wytrzymałe, żeby ochronić jego zawartość. U Was ta naklejka będzie umieszczona na folii ochronnej, więc nie martwcie się o jego uszkodzenie. Zajrzyjmy do środka. Znajdziemy tutaj kilka różnych elementów, które właśnie pokażę Wam na ekranie. Pudełko składa się z dwóch części, a ich wewnętrzne strony zawierają przydatne tabelki i ściągawki, na przykład efekt obrażeń, poziomy trudności, których jest 5, poziomy komplikacji czy zasięgi broni wraz z premiami do rzutów. Można je wykorzystać jako ekran mistrza gry albo jako wygodną tackę na kości. Przygoda zatytułowana Pośród wilków to kolorowa, miękka broszura licząca 60 stron. Całość świetnie wpisuje się w estetykę całej linii wydawniczej. Nawet ta żółta kropka z napisem wydanie specjalne nawiązuje do tych znanych z podręczników. Za chwilę pokażę Wam kilka grafik z wnętrza tej przygody, więc jeżeli nie chcecie psuć sobie zabawy, to radzę przeskoczyć do przodu o jakieś 20-30 sekund. A tym, którzy zostali, mogę powiedzieć tylko tyle, że obrazki są bardzo, ale to bardzo klimatyczne i turbo mi się podobają. O czym dokładnie jest ta przygoda? Bez spoilerów powiem na końcu. Przechodzimy do księgi zasad. Zawiera ona podstawowe informacje, które pozwolą Wam płynnie rozpocząć i rozegrać pierwsze sesje. Przy odrobinie determinacji na tych zasadach można nawet oprzeć dłuższą kampanię. Część z tych informacji znajduje się również na wewnętrznych częściach pudełka. W księdze zasad znajdziecie również wspomniany wcześniej kod na cyfrową wersję do zestawu, którą można pobrać ze strony wydawcy.
Kolejnym elementem są ściągawki dla graczy, które ułatwią prowadzenie gry i ograniczą pytania typu: co mogę zrobić jako akcję pomniejszą? Albo do czego mogę wykorzystać impet? Dostępne postacie to m.in. dowódca, który na portrecie ma uroczego czarnego kotka, klasyczny żołnierz, mechaniczka, badacz, infiltratorka oraz specjalistka, która może pełnić funkcję medyczki. W zestawie znajdziemy dwa arkusze dwustronnych plaskaczy przedstawiających postacie graczy, NPC-ów oraz tokeny impetu i zagrożenia. Wszystko wykonane jest z solidnego kolorowego kartonu, który w moim przypadku wyjątkowo łatwo się wybijał. Każda mapa jest jasno opisana, dzięki czemu łatwo będzie wybrać właściwą. Co ciekawe, w broszurze z przygodą na mapach naniesione są dodatkowe elementy, zarówno fabularne, jak i mechaniczne, na przykład strefy zasięgu. Pozostały nam jeszcze do omówienia kości, które są unikalne i niedostępne poza zestawem. Te z zestawu znajdują się po stronie lewej, a te, które są dostępne normalnie w sprzedaży, po stronie prawej. Kości różnią się symbolami, jak również kolorem. Natomiast to zauważyłem dopiero wtedy, kiedy padło na nie światło pod odpowiednim kątem. Możecie też zobaczyć to na ekranie. Na koniec warto wspomnieć, że wszystko jest ułożone w wygodnej wytłoczce, która zabezpiecza materiały przed przesuwaniem się podczas transportu. A teraz czas na kilka słów o samej przygodzie. Po zaznajomieniu się z nią myślę, że jest niezłym wprowadzeniem do świata Achtung Chtulhu oraz samej mechaniki 2D20. Wcielamy się tutaj w rolę żołnierzy, którzy walczą w okolicach Dunkierki na 2 dni przed tą słynną akcją ratowania walczących małymi jednostkami wodnymi. Tak, był o tym film. Sama broszura daje nam trochę informacji o tym, co się dzieje na świecie i jak wygląda ta druga wojna światowa, tak abyśmy my, jak i gracze, mogli się zanurzyć w niej po pas. Bez spoilerów, historia składa się z 3 aktów i myślę, że każdy z nich da się rozegrać na osobnej sesji, która będzie trwała między 2 a 3 godziny. Z punktu widzenia MGA jest tutaj coś, co mnie się bardzo, ale to bardzo podoba. To znaczy są rozpisane konkretne opisy, które wystarczy przeczytać graczom. Jest to cudowna pomoc dla MGów, którzy są mniej ekspresyjni. Znajdziemy też tutaj przejrzyste i dość klarowne karty NPC-ów i przeciwników, na których nasi gracze mogą natrafić. Na koniec tej broszury będziemy mogli znaleźć pomoce dla graczy, które możemy wydrukować i wręczyć graczom wtedy, kiedy przewiduje to scenariusz podczas gry. Jeśli chodzi o samą konstrukcję scenariusza, to składa się on z 3 aktów, jak już wspomniałem. Pierwszy z nich jest bardziej taki mechaniczny. Jest bardzo dobrym, solidnym wprowadzeniem do gry, do mechaniki, do tego, jak się po niej poruszać i jak grać ogólnie.
Drugi pokazuje nam już nieco nadnaturalnych elementów oraz pokazuje to, że nasi przeciwnicy nie są jednorodną, złą, paskudną masą, która tylko prze, żeby rzucić świat w otchłań i nicość. No i finalny trzeci akt to już normalne odpięcie wrotek i zanurzenie się po szyję w tajnej wojnie, która dzieje się tuż za kulisami tej prawdziwej drugiej wojny. Starter możecie kupić na stronie wydawcy, wszelkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Dajcie znać, czy mieliście już okazję zagrać w Achtunga, czy wam się podobało, czy pokazanie tego startera w taki sposób było spoko, no i jak go znajdujecie, jest hot czy not? Dzięki, trzymajcie się i do następnego.